Siemaneczko kochani na naszym kanale Pracowita Pszczółka. Jeżeli ktoś tak jak ja z Julcią mają zawsze czas na wszystko, a robią wszystko w ostatnim, w ostatniej chwili. Także my będziemy dzisiaj przed samymi świętami robiły pierniczki takie bez leżakowania. Są naprawdę miękkie od razu. Pierniki z tego przepisu piekę już parę lat. Są bardzo miękkie i pyszne. Ciasto robi się bardzo szybko. My robimy dzisiaj taką już większą porcję. Pokażemy Wam, co będziemy robić z pierniczków. Resztę damy sobie po prostu do jakiegoś słoja i będziemy trzymać, gdy przyjdą goście. I kochani, one naprawdę, naprawdę są bardzo dobre i znikają również bardzo szybko. Także zapraszam Was na oglądanie naszego filmika i zabieramy się za robotę. Składniki, jakie będziemy potrzebować na pierniczki, to jest dwa kilogramy mąki pszennej tortowej, dwie margaryny do pieczenia, dwa opakowania przyprawy do pierników, czterdzieści gram kakao, tak około sto pięćdziesiąt do dwieście mililitrów miodu i kochani, tak od pięciu do ośmiu jaj, to jest w zależności jaki rozmiar. Ja daję tego około sześciu, siedmiu tych elek. Także yy, pół kilograma cukru oraz trzy łyżeczki sody. Chyba że chcecie robić z amoniakiem, to tak około półtorej łyżeczki. No i oczywiście aromat migdałowy lub rumowy to już pozostaje do wyboru Wam. Blaszkę i papier do pieczenia. Także my z Julcią mamy już tutaj przygotowane wszystkie składniki. Mieszamy. Także pozostań z nami do końca i zapraszamy do upieczenia. W dużej misce ucieramy sobie margarynę z miodem i cukrem, ale ja nie będę tego robiła mikserem, po prostu będę ugniatała to ręką. Także my zabieramy się za robotę, a Julcia mi jak zwykle w tym pomaga. Także Julciu, margaryna, miód, cukier, wszystko ląduje w misce i będziemy to wszystko ugniatać ręką. Także dwie margaryny, tak jak mówiłam w przepisie. Do tego Julcia mi tu leje miód. To wszystko ładnie ugniatamy.
My mamy ciasto już gotowe. Ono ma konsystencję takiej urobionej plasteliny, jak dzieci się bawią. Także na stolnicy ją spokojnie jeszcze podsypiemy, żeby nam się nie kleiła. Rozwałkujemy ją tak na około jednego centymetra i będziemy wykrawać przeróżnymi, dowolnymi foremkami. Układamy na blaszce wyłożonej papierem i tak pieczemy około siedmiu do dziesięciu minut w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza. I potem sobie możemy dowolnie lukrować czy ozdabiać różnymi pisakami. To jest naprawdę doskonała zabawa dla rodziny. Dzieci to uwielbiają robić. I kochani, musicie pilnować sobie, bo dosłownie minutka dłużej, a wam się już przypalą. Będą, no niestety, ale twarde. Także my zabieramy się za wałkowanie, krojenie, pieczenie, a wy obserwujcie, co będziemy robić dalej. Także zapraszam. Tak przygotowane ciasto dzielę sobie teraz na dowolne kawałki, żeby mi po prostu było lepiej wałkować, bo jeżeli tak wyrzucę wszystko na raz, to raczej będzie mi trudno rozwałkować tak, jak ma być. Także mam już tutaj podsypaną dobrze stolnicę. Wyjmuję sobie ten Mój kawałek ciasta. Jego możecie troszeczkę jeszcze ugnieść po prostu na stolnicy, żeby był bardziej twardszy, bo jeżeli ktoś to robi pierwszy raz, to dla niego będzie to naprawdę mogło sprawiać jakieś tam utrudnienia, bo ciasto jest naprawdę, powinno takie być, ale będzie się kleiło do stolnicy. Także albo możecie to dać chwileczkę do lodówki, żeby wam to stwardniało, ale my będziemy wykrawać takie, jakie tutaj mamy. Ewentualnie, tak jak wspomniałam, troszeczkę sobie podsypiemy. W międzyczasie przygotujcie sobie już blaszki. Połóżcie na nie papier. Zapraszajcie wasze pociechy do pomocy i do dzieła. Nasze ciasto już jest rozwałkowane, blaszka przygotowana, wyłożona papierem do pieczenia. Teraz tutaj wpuszczę Julcię, będzie nam wykrawała ładnie pierniczki, a ja idę po słomkę do picia i coś Wam fajnego pokażę. Także Julcia, wykrawaj, a ja za chwileczkę wracam. Słuchajcie, kochani, tutaj macie takie fajne foremki. Wykrawacie z nich przeróżne wzory. Ja tylko Wam tak coś na szybko pokażę i wtedy Julcia będzie kończyła, żeby nie przyciągać. Zobaczcie, biorę teraz po prostu zwykłą rurkę. Robię na przykład w gwieździe mam gwiazdę. Robię w niej dziurkę rurką. Po upieczeniu po prostu takiego piernika możemy przedziać, ozdobić to pierwsze ładnie, przedziać sobie sznurkiem, co tam macie, co wolicie, i powiesić na choince. Będzie naprawdę doskonale wyglądała. Aromat z pierników będzie się snuł po całym waszym domu. Także spróbujcie ten patent. Wystarczy po prostu zwykła rurka. Robimy sobie po prostu dziurkę, otwór Dajemy, pieczemy, lukrujemy, ozdabiamy i wieszamy, a my z Julcią kończymy dalej. No słuchajcie, my z Julcią pieczemy, ciąg dalszy. Julcia już zaczęła ozdabiać. Zobaczcie, tutaj będziemy robiły dziurki, bo stwierdziłyśmy, że będziemy więcej wieszały. Tutaj już mamy dziurki w tym porobione. Tutaj nie dodawałyśmy kakao, wyszły nam takie jaśniejsze, również miękkie. Zobaczcie, o co mi chodziło. Teraz będę robiła na te z kakao yy, lukier i Julcia będzie posypywała posypką, a resztę zrobi, ozdobi tymi pisakami żelowymi. Doskonale wychodzą. Także kochani, zobaczcie, o co mi chodziło z zrobieniem tej dziurki po prostu na... Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I teraz weźmiemy, powiesimy. Muszę mieć w ręce telefon, dlatego tak źle widać, no ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. I teraz taki pierniczek powiesimy tutaj na choineczce. I zobaczcie, jak się pięknie prezentuje. Widzicie? I gdy ozdobimy resztę pierniczków, również tutaj powiesimy na naszej choineczce. Zobaczcie, nie dość, że ich czuć w całym domu, to jeszcze i pięknie nam ozdabiają choinkę. Także próbujcie, mój przepis jest naprawdę doskonały, są mięciuteńkie. Już mi dwie blaszki znikły w przeciągu normalnie mgnieniu oka. Także zapraszam Was na następne filmiki. Za dzisiejszy ślicznie Wam dziękuję. Życzę Wam zdrowych, zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia. A ja się z Wami żegnam i idziemy z Julcią kończyć nasze pierniczki ozdabianie. Także kochani, zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, lajkowania, komentowania. A my ozdabiamy i wieszamy resztę pierniczków. Trzymajcie się cieplutko i do miłego zobaczenia.